Mówią, że to tylko legenda. Przerażający, pełen chaosu, zło w czystej postaci. Brytyjczyk, skryty w mroku, milczący, a jego uśmiech to cień grozy. Jaś Fasola w sobotę i niedzielę od czternastej trzydzieści w F X Comedy. To jest zapowiedź rodziny, która stała się legendą.
F B I.
Odważnego humoru na wyciągnięcie ręki. Bo po to są najbliżsi, żeby bawić. I to do łez.
Family. It's just what I've been running away from.
Bracia Wayans zapraszają jutro o dwudziestej drugiej w F X Comedy. Sprawia, że serce szybciej bije. Chcesz go oglądać codziennie.
That's nice.
Interesting.
Yeah. Ja kocham Raymonda.
Really?
Ty kochasz Raymonda.
Now I will take off my robe and hug you.
Oni kochają Raymonda.
Who do we love?
Daddy!
That's me.
Wszyscy kochają Raymonda. Od poniedziałku do piątku od jedenastej w F X Comedy.
Simpsonowie. Na otwartym planie. Cztery schrony. Ciepły i zimny, bieżący tlen. Nie ma jak reality show. Dynamiczny montaż, zero treści. Inaczej. Żałuję, że cię poznała. Święte słowa. Właśnie skumała, że jesteś do bani. Co tak późno, pani? Czemu to tak wpada w ucho?
She just realized you're no good. Yes, she did what took so long.
Is there any way we could speed things up here a little bit?
Król jest tylko jeden.
Wasn't ready.
W nowych szatach
You really hate the fact that I'm hot now, don't you?
i we wszystkich sezonach. Od poniedziałku do piątku wiele ważnych kwestii padnie z jego ust.
Okay. What are you doing? Oh, what am I doing? I'm stealing your thunder. Yeah.
Diabli nadali. Od poniedziałku do piątku od czternastej w F X Comedy.
Rodzina. Związek intymny. Wzajemne uczucie, współdziałanie i wzmacnianie wewnętrznych więzi. Rodzina posiada też role osobowe. Małżeńską, rodzicielską i braterską. Sprawdź, czy wszystko się zgadza.
Right now, if you're having an affair, and we will find some time later for me to kill you.
Współczesna rodzina. Od poniedziałku do piątku od dwudziestej w F X Comedy.
Chciałbym kupić pół tukana.
Ale jak to?
Zapłacę za pół, a jutro dokupię resztę.
Mogliśmy zwiększyć ci limit.
Traktuję to jako ostateczność.
My rodzice czujemy się spokojni, kiedy nasze dzieci sobie radzą. Załóż dziecku konto Mobi z bezpieczną apką mojej I N G. I N G, asystent rodzica i dziecka.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Teraz w Play oferta na Twoich zasadach. Wybieraj i wymieniaj ulubione serwisy w ramach abonamentu, tak jak lubisz, w pakiecie super szybkiego światłowodu z telewizją.
Wybierz super szybki światłowód z telewizją za dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Marvel Must Have. Zbierz ekskluzywną kolekcję komiksów i grafik, które trzeba mieć. Tom pierwszy Spider-Man. Tylko czternaście dziewięćdziesiąt. Już w kioskach i na kolekcja must have kropka p l.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można.
Let's go.
W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty zero procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem dwudziestoczterokaratowego złota. Ultra Blanc Gold.
Wspaniale jest patrzeć, jak dzieci rosną. Tak samo jest z oszczędnościami. Zbliża się termin wykupu Twoich obligacji skarbowych? Zamień je na nowe w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w P K O Banku Polskim lub na obligacje skarbowe kropka p l.
Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Ćwiartka z kurczaka cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Mleko Twój kubek pięćdziesiąt dwa procent taniej za opakowanie przy zakupie sześciu. A dodatkowo brzoskwinie ciasteczkowe sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak smakują chwile wolnego? Czasem jak sopockie lato. Solą morską na ustach. Czasem jak spacer pod Giewontem. Naszym kultowym oscypkiem. A nawet jak nie planujesz ruszać się z kanapy, to polubisz nasz weekend na Mazurach. Nowe chipsy Przysnacki. Smak wyjątkowych miejsc zawsze przy tobie.
Aby zapewnić sobie maksymalną amortyzację w butach, możesz nosić poduszki. Trochę dziwne. Albo niesamowicie komfortowe Max Cushioning Hands Free Skechers Slip-ins. Po prostu suwasz stopy i gotowe. Bez pochylania się i dotykania butów rękami. To jak chodzenie na poduszkach, tylko że bez poduszek. Nie próbujcie tego w domu. Wypróbuj mój sposób bez używania rąk z Max Cushioning Hands Free Skechers Slip-ins.
Gotowy na powrót do szkoły i pracy? Poczuj kontrolę dzięki drukarce Brother. Z dużą kasetą papieru i systemem czystego, bezproblemowego napełniania. Drukujesz bez kabli z dowolnego miejsca, dwustronnie, dzięki czemu dbasz o środowisko i swój czas. Drukujemy wszędzie tam, gdzie ty.
Poznaj pastę do zębów inną niż wszystkie. Nowy system Colgate Total jest piętnaście razy bardziej skuteczny w profilaktyce problemów jamy ustnej. sto procent badanych zauważyło efekty już po trzech tygodniach stosowania. Przeciwdziałaj problemom, zanim się pojawią. Nowość. System Colgate Total.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do czterech tysięcy złotych z R R S O zero procent. Weź na provident kropka p l. Provident. Jest dobrze.
Czas na trening szybkich i bezpiecznych płatności w internecie. Pobierz aplikację Visa Mobile.
Pobrane.
Aktywuj kartę P K O Banku Polskiego Visa Mobile.
Już mogę płacić?
Tak, numerem telefonu. Płać Visa Mobile na Allegro, by otrzymać czterdzieści smart monet.
Ej, łatwe! Tymczasem w R T V Euro A G D.
Mm, tylko jak ja to wniosę?
Proszę zostawić wszystko nam.
Wszystko?
Oczywiście. Doradzimy, zaoferujemy zakup na raty zero procent.
Dowieziemy, wniesiemy, zainstalujemy.
A zużyty sprzęt odbierzemy za darmo.
Wow, dowozicie! Dowozimy, wnosimy, instalujemy.
W R T V Euro A G D mamy niskie ceny i wszystkim się zajmiemy. Teraz w promocji pralka Samsung tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć taniej o dwieście złotych. Lodówka Candy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć taniej o sto złotych. Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Zapamiętasz ten dzień, w którym twój syn pierwszy raz odstawił szklankę do zmywarki.
Janek z pewnością zapamięta ten, w którym sam zrobił zakupy na swoje pierwsze marchewkowe ciasto. Daj się zaskoczyć samodzielnością swojego dziecka z kontem Santander i kieszonkowym dwieście złotych w promocji. Santander Bank Polska. Pomaga dzieciom ogarniać pieniądze.
Nowa Toyota Corolla Cross. Najbardziej innowacyjna hybryda, która wyprzedza marzenia.
Zapraszamy na reality show Zwyczajna rodzina.
Let's get started, boys.
Hey, Stewie said his first word.
What, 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 uh, what, what, what? Are you dead? Can I eat you?
Say mommy again for Instagram.
And we don't know how to end these shows anymore, so we just do nonsense.
Family Guy, głowa rodziny. Od poniedziałku do piątku od dwudziestej pierwszej w F X Comedy.
Moje dotychczasowe dzieci.
Are you leaving?
Edukacja Brandine Spuckler. Sugestie. Uwaga, ogłoszenie dotyczące menu stołówki. Kilka pozycji zawiera literówki. Zielna fasolka to zielona fasolka. Krykiety to tak na psiadakus. Muszę zdusić ten przypływ miłości do nauki i pokazać, kto tu rządzi. Oni, frajerze. Ogłaszam pół dnia zajęć. I tak za dużo. Żadnych zajęć. Komu oddać Forsenala? Polska. Tekst Anna Snarska. Czytał Paweł Bukrewicz.
Mówią, że to tylko legenda. Przerażający, pełen chaosu, zło w czystej postaci. Brytyjczyk, skryty w mroku, milczący, a jego uśmiech to cień grozy. Jaś Fasola w sobotę i niedzielę od czternastej trzydzieści w F X Comedy.
Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.
Jaś Fasola. W roli tytułowej Rowan Atkinson. Z powrotem w szkole. Musi patrzeć.
Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.
Nowa Toyota Corolla Cross. Najbardziej innowacyjna hybryda, która wyprzedza marzenia.
Dziadek, jesteś głodny?
Głodny? Ja nigdy nie jestem głodny.
Na pewno?
Na pewno to Kopernik nie żyje.
A z czym ci wziąć super combo?
Przecież, że z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo teraz w Super Combo możesz wziąć albo dwa burgery, albo burgera i McNuggets. Do tego średnie frytki i średni napój. Wszystko za dziewiętnaście złotych.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, es em esy, em em esy i internet pięć G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Jest na topie, jest uwielbiana, jedyna niepowtarzalna berlinka z szynki, brawa!
I wchodzę ja, cała na biało. Tada!
Zdradzisz swój sekret?
Oczywiście, szlachetne pochodzenie. Jestem z szynki.
Mmm, premium.
Numer jeden w Polsce, baby.
Berlinki z szynki to wysokiej jakości szynka, sekretna mieszanka przypraw i wędzenie dymem bukowym.
E, a gdzie cię można spotkać?
Jak dobrze to rozegrasz, to u ciebie przy śniadaniu.
Są parówki i są berlinki z szynki.
Opłaty za abonament? Zrezygnowałem, bo teraz płaci on. Tak o.
Płacę, ale też oszczędzam. Dzięki rodzinnym numerom. Wziąłem jeden numer dla siebie, a za Aśkę i dzieciaki płacę połowę. Tak o. Oni nie muszą myśleć o rachunkach, a ja wiem, że zawsze będą pod telefonem.
Wybierz rodzinne numery w Orange i zyskaj kolejne numery o połowę taniej niż pierwszy. I do tego smartfon Xiaomi o pięćdziesiąt procent taniej. Tako, bo Orange tu jest.
Hej IKEA, czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. Go. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty zero procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Marvel Must Have. Zbierz ekskluzywną kolekcję komiksów i grafik, które trzeba mieć. Tom pierwszy Spider-Man. Tylko czternaście dziewięćdziesiąt. Już w kioskach i na kolekcja must have kropka p l.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
Super szybki światłowód od Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie. Gotowy.
czterdzieści pięć złotych. To zrzutka po...
Jest nas piątka.
No, to mnie nie liczcie, będzie łatwiej. Muszę odpocząć od tej matmy.
To oglądamy czy gramy?
No przecież mieliśmy się uczyć. Właśnie się uczymy. Oszczędzać.
A umowa ogarnięta i na krótko, bo tylko na dziewięć miesięcy.
Konkretnie.
Wybierz super szybki światłowód dla klientów Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach. Z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Do szkoły like a chef. Teraz w Kauflandzie artykuły szkolne kup jeden, drugi tańszy dostaniesz gratis. A płatki śniadaniowe Nestle kup jedne z Kaufland Card, drugie tańsze dostaniesz gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Oto kto pójdzie do Biedronki? Trzy, cztery. Okej.
Gramy. Trzy, cztery.
Biedronka jest za rogiem.
To co, gramy? Raz, dwa, trzy! Biedronka!
Kończą się napoje? Na szczęście szeroki wybór napojów masz w Biedronce. Na przykład od czwartku do niedzieli. Naturalna woda mineralna Muszynianka półtora litra, jedynie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę przy zakupie dwunastu butelek. Moje pragnienie, moje napoje, moja Biedronka.
Coś pięknego. Dzięki, stary. To nie do ciebie, Ralfie. Zobacz, to się nazywa dzieło sztuki. Kucykom też się podoba. Solidna robota. Solidne narzędzia. Zrób to sam. Arnold, zatrzymaj to, Arnold.
Tu będę studiować.
Kto to opłaci?
Oj, nie ma tu chemii. Ale może być. Pożyczka gotówkowa na co tylko chcesz. R R S O dziewięć przecinek dziewięć procent, a pierwsza rata nawet za trzy miesiące.
Genialna wygoda.
Velobank.
Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.
Dziękuję za przybycie na lekcję judo. Zanim zaczniemy,